Przycisk.
Dobra. Dzień dobry.
Głośność dostępność sześćdziesiąt procent.
No cześć kochani, dzisiaj jestem w Izabelinie. No i właśnie się wybrałem na spacer, tylko cholera, nie wiem czy dobrze, ale idę sobie. O. Jest to jeden z takich najbogatszych dzielnic w Warszawie akurat, także tu przyjechałem sobie, bo z nią przyjechał porobić, porobić no, jakieś sprawy pozałatwiać. No i ja sobie przy okazji idę sobie na spacer. Tu są posesje różnego rodzaju. O, tak. Bardzo ładnie to pachnie, wiecie? Po prostu bajka. Zapach jest niesamowity, muszę wam powiedzieć. Lubię, lubię Izabelin. Także jak ktoś lubi e, sobie pospacerować po lesie, no to ja wam gorąco polecam. No. Potem mała niespodzianka. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie, bo nieraz chciałbym, żeby y, tu czy tam podjechać, zajechać, a też nie ode mnie zależy, bo wiadomo, że może kierowca nie mieć humoru, no i już nie podjedzie, nie? O. Nie będę wam filmował e, tych domów, ale to są takie hawiry, e, które mają po dwa tysiące, słuchajcie, metrów. Niedaleko jest taka miejscowość Truskawiec, z tego co wiem, no to właśnie e, jest stadnina koni. Fajna nawet. Oczywiście blisko też są, bardzo blisko też są laski słynne. E, poza tym, co tu jeszcze jest? E, no, Puszcza Kampinoska oczywiście. Także w ten sposób. No. Fajny las. Do lasu nie będę wchodził, bo, no bo wiadomo, że żebym się nie zgubił. O, jak, jaki pies. A, Maja! Chodź! Maja! Wracaj! Wracaj! Cholera wyszła z samochodu, no. Pobiegła. No może, może nie tego, może... O, dobra. No teraz mogę iść dalej. Poszła do pana. O. Nie wiem, czy dalej iść, czy nie iść, bo tam psy będą szczekały. A to różnie bywa z psami. Ale ładna pogoda. Jest sympatycznie. Fajnie. Także ja polecam Izabelin. No i gorące pozdrowienia dla Filipa przy okazji.
Na razie robimy pauzę.
Pauza, przycisk. Pauza, przycisk.
Witajcie kochani, ogólnie jesteśmy w miejscowości Laski.
Powiadomienie.
No i powiem wam tu, że mieliśmy się zatrzymać, żeby pochodzić troszeczkę, ale tak naprawdę to objechaliśmy, żeby coś pokazać ciekawego. Myślałem, że jakiś nawet będzie może kebab albo jakaś knajpka czy coś, żeby na coś zjeść, jakiś park fajny. No oczywiście poza ośrodkiem dla osób niewidomych i kościołem, no to i domami nie ma tu nic. Jedno skrzyżowanie. Um, zaraz wam pokażemy główną atrakcję Mazowieckiego, <laughs> jak wyjedziemy z Lasek. Ale więc a, ja powiedziałem, że masakra. Że jak to sobie niewidomy mają się uczyć życia w ogóle, mieszkając na takim zadupiu, bo to jest zadupie. Jak ja bym wyszedł z takiego ośrodka, to ja bym był chyba, nie wiem, naprawdę mega prymitywny.
Był naprawdę niepełnosprawny.
Naprawdę niepełnosprawny. E, są osoby, które wyszły po tym ośrodku, ale to takie, które, tak jeden z moich przyjaciół, którzy po prostu jeździli na weekendy do domu i normalnie chodzili do kolegów, normalnie chodzili po osiedlu, coś robili, żyli normalnie. Ale jeżeli jest to człowiek, powiedzmy, z rodziny wykluczonej lub który nie ma, którego rodzina oddała, bo się urodził biedny, ślepy, no to masakra. Jak on ma się życia uczyć? Potem nie dziwne, że mówi się ślepy burak, bo no, przepraszam kochani, że ktoś to usłyszy z ośrodka, no to ja nie dziwię się, że wy jesteście po prostu o, przyjaźń, o, ko- z kościółka, o, przyjaźń. No tak, no przyjaźń tylko z niewidomymi, no bo z widzącymi się nie zrozumiecie, a życie bywa mega brutalne. I ja się cieszę, że się wychowałem w normalnym życiu, bo przynajmniej, no, uff, tak mnie bardzo nie boli pewne rzeczy. Chociaż trochę bolały, ale nie tak bardzo. Życie zewnętrzne jest ciekawe, tak powiem. Życie wewnętrzne między niewidomymi, nie myślę, że jest tak słodko. Z tego co wiem od ludzi, oni też się wyzywają, popychają, biją, no bo, no, także normalne, no życie, życie, życie w środowisku, tak? Walka po prostu o przetrwanie, o to, żeby mieć jakąś pozycję, tak? Nie no, jestem, byłem już raz w Laskach, ale tak wtedy nie zwracałem uwagi, jak tu jest, jakie ulice, jakaś sezamkowa, jakaś polna, która jest zamknięta, dom na domie. No, nie ma jak się uczyć życia. Masakra. Uff, tyle powiem. Zaraz wam coś pokażemy, poczekajcie. Eee, zaraz będzie taka miejscowość, jadąc w kierunku Warszawy, Mościska. I tu w Mościskach ponoć jest jakiś, jakiś kebab ogólnie, coś wyczytałem.
Tu mi pachnie kadzidłem trochę, albo jak to powiedziałeś, czym? E, czym? E, stęchlizną.
Z tej chwili.
No to jednak wychodzi, no. Jak się tak po parę godzin poprzebywa na plebanii, nie obrażam nikogo, ale to potem tak się wychodzi z takim zapachem. Tak. Parę godzin? Nie no, z dobę, nie? <laughs> Co za coś.
No i coś mówisz dalej, czy
Nie no, filmuję na razie, filmuję co tu jest, bo chcę to, wiesz coś chcę pokazać?
już mijają drzewa się?
Wiesz co chcę pokazać?
Ale to chociaż coś, żeby ludzie...
E, dla przypomnienia, e, no to już był filmik e, Moje dzieciństwo, e, czy w filmiku e, nauczycielka Anioł Rena, Renia Grabowska. E, mówiłem, że e, ja straciłem wzrok w wieku dziesięciu lat i nigdy, przenigdy nie byłem w żadnym ośrodku masowym zamkniętym. I z tego jestem mega, mega dumny, bo patrząc na mój kanał, na człowieka, który nawet niewidomy biega po lesie, nie boi się zwierząt, nie histeryzuje, no dobra, może chwilami, jak coś mi nie wychodzi, ale ogólnie jestem jaki jestem i chwała Bogu.
A teraz będziemy, właśnie stoimy na światłach,
No, no, no. Uwaga, zaraz będzie niespodzianka.
gdzie będziemy widzieć wielką, wielką górę.
Miła, niemiła, nie mów jeszcze na głos. A tak, ładną górę, mm, fajną górę, tak. Ta, ta, tam.
Zaraz jest czerwone, więc po prostu
Na światłach, tak. I to już są mościska? No to mogliśmy tu... Mieliśmy.
nie, po, po drodze gdzieś wstąpimy, nie będziemy się wydłużać.
Tak? Mhm.
No w każdym razie tam jak trzymasz, bo właśnie ruszam. Trzymaj tam jak trzymasz.
Dobra. Ruszaj, ruszaj, ruszaj.
No, jeżeli będzie widoczne, to będzie widoczne.
Światła tu mają, wow.
No w każdym razie warte by było zobaczenia tego, bo ja też na początku nie mogłem w to uwierzyć.
Już zaczyna się? Czy jeszcze nie? Nie wierzyłeś?
No ale niestety gdzieś trzeba to jakby wywozić, nie?
Tak.
Czyli e, kochani, no dokładnie będziemy przejeżdżać teraz przez przejazd i będzie widoczne, i będzie widoczne o tam, o tam,
Uwaga, uwaga, tak. O, już czuję to je. Także to jest w pobliżu lasek. Także dla osób niewidomych.
o tam, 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 góra, góra śmieci.
Tak.
Dosyć daleko, ale olbrzymia góra śmieci.
Dla osób niewidomych, tak, dla osób niewidomych to jak poczujecie ten zapach, zapach takiej celulozy, to znaczy, że jesteście akurat w okolicy lasek już, nie? No, około Warszawy, także no, po zapachu do celu, nie? No, jakby to powiedział Niemiec, a, on wie gdzie jest, bo po zapachu je idzie. <laughs>
Już się skończyło.
No, to dalej zobaczymy, co się wydarzy.
Pauza, przy, pauza, przycisk. Pauza, przycisk. Pauza, przycisk. Pauza, przycisk. Pauza, przycisk. Pa, pauza, przycisk.
E, ja wam tylko jeszcze do, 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 dopowiem, bo zrobię wieczorem długi filmik, jak będziemy w jakiejś e, sobie kebabie czy gdzieś, e, że um, jednak jestem za szkołami stanowczo integracyjnymi, bo może one są brutalne, bo rzeczywiście na początku, jak człowiek jest z takiej rodziny wychuchanej, wydmuchanej, to <laughs> rzeczywiście może to boleć e, słowa ej, ty ślepy, ślepaku i tym podobne.
Niewidomy powiadomienie zero procent.
E, to podobnie boli jak ty sku, ty, ty ku, ty p, ty cio i tak dalej, i tak dalej. Z biegiem czasu człowiek dochodzi do wniosku, Boże, jaki ty jesteś człowieku prymitywny, jak ty jesteś żałosny, że obrażasz tylko dlatego, że właśnie, to nawet nie wiadomo dlaczego. Więc ja mówię, ja pod wieloma względami jestem mega, mega przeciwny i wiele osób, które skończyły tak jak ja, tak indywidualny czy normalną szkołę, chwała Bogu, uważa to samo. E, nie można zamykać się w środowiskach, ja już to powiedziałem kiedyś, środowiska strasznie wypaczają i środowiska nie rozwijają. Zawsze będzie dominant, który będzie sobie podporządkowywał wszystkich, ogłupiał tak, żeby jemu było dobrze, żeby on miał korzyści, nawet psychiczne, bo ma swoje grono pionków, a ty zawsze będziesz tylko nic nie wartym. O czym świadczy, prawda, kolesie wychowani na podwórku. Proszę bardzo, prawda, zawsze ktoś będzie wyrolowany i na przykład ląduje potem sobie w poprawczaku albo w areszcie śledczym. I co? Gdzie koledzy? Poznikali. Więc wszystko na ten temat. E, nie daj Boże, przynajmniej ośrodki zamknięte gdzieś, gdzie naprawdę jest to na mega, mega zadupiu. Pozdrawiam wszystkich. Człowiek, który chyba zdrowo myśli i chyba się w miarę normalnie wychował w świecie, no, bez komentarza, ale i tak świat jest piękny. Pozdrawiam was, ten szalony niewidomy. Oto piękne skrzyżowanie warszawskie.
Zatrzymaj nagrywanie.